Uwaga!
Jesteśmy, zaraz wchodzimy na plażę ZRCE. To jest najbardziej imprezowa plaża w Chorwacji w sezonie. Tutaj są takie imprezy, statki imprezowe pływają i w ogóle co się tutaj dzieje, to jest po prostu oczywiście tylko dla dorosłych, wiadomo. Parking pusty. Jeżeli w sezonie chcecie tu wjechać, no to tam macie bramki i bez tego tutaj nie przejedziecie. Teraz wiadomo, wszystko jest zamknięte, więc nikogo tutaj nie ma. Zobaczcie, tutaj są łańcuchy, jest kłódka, ale my sobie tędy przejdziemy. I tutaj już macie wejście na plażę ZRCE, o. <laughs> Grzejesz na koniu morskim, Michał.
Kręcę się!
<laughs>
No to są takie te łóżka.
Jej, Ninucik! Jej!
Ale one pewnie bardziej stoją tam na plaży wtedy, wiesz?
Za chwilę Michałowi dam.
Ja się też pobujam, no.
Ale na plaży pewnie stoją.
Ale Michałek.
Dobrze, Michałek też się pobuja.
Michał, za chwilę ty. O, to fajnie. Fajnie bardzo jest na tym.
A ja się kręcę tutaj, mamuś.
Ja wiem, ty się też za chwilę kręci. Mami, mogę na chwilę?
O, tu jaka fajna żaba. Tu z każdej strony jest inna twarz. Tu żaba, tam była sowa, tam z przodu kot, a tu?
Tutaj jest taki gość. O. To jest Sv. Duh?
Tak.
Mhm. A to ja nie jest aż tak źle. Myślałem, to nie było tam to miejsce, tam jakieś kopuły były.
To właśnie, to były jakieś kopuły.
No. A teraz gdzie? A.
Prosto, znaczy tu.
No właśnie, ani nie prosto, ani nie tam, tylko tu, no.
Tutaj, no. <laughs>
Może naprawdę, wydaje mi się, że to był wczoraj. Pamiętam ten parking, tylko pewnie razem byliśmy.
Tak. Ale Boże, całe szczęście, że tu się aż tak nie zmieniło. Tu są te, widzisz, to są jakby takie
No.
Nie, nie da się wejść kwadratu.
domki.
Domy, no.
Domki takie, zobacz, kempingowe, nie?
Domy, no, te holenderskie, no.
Takie no. Ale wcześniej ich nie było.
Mhm. Nie było, nie było, tak jak mówisz, że...
Tylko były kampery.
No.
No może sobie. Bo nie ma tu czterech takich rzeczy, wiesz?
Jakiś aquapark, aha, no ale pewnie po prostu aquapark nastawiony na wodzie.
I aż trzy są, więc możesz tak zrobić.
Pewnie tu nie ma nikogo, nawet jednej osoby. Trochę wiatr zadziałał.
Michasiu, tutaj macie właśnie to legendarne zdjęcie. To, co tak stoicie. To jest właśnie Sv Duh, Michał, zobacz.
Inaczej wygląda.
Ten kamp był, piłem tu piwo, ale...
No piliśmy tu piwko, tak, tu właśnie, tu mieliśmy chyba samochód.
No.
Inaczej wygląda trochę ten Sv Duh.
Sv Duh.
Plaża Sveti Duh. Jest pięknie. Tam słuchajcie, jak byliśmy tutaj kilka lat temu, to tam dalej było takie jakby osiedle kamperowe, a teraz widzę, że właśnie z góry to było widać, że są domki. I już wyjechaliśmy? Tam rowerist jedzie tylko. <laughs>